Middle-earth is in great peril, Celebrimbor.
Show me.
My mirror shows many things. Those that were, those that are, and those that may come to pass. Some things never come to be, unless those that behold the visions turn aside from their path to prevent them.
The Dark Lord has the One Ring. If I do not stand against him, Middle-earth will fall.
Take care, Silverhand. If you defeat Sauron and take the One, you may become something far worse.
Wszystko działa. Nie, bo wcześniej też próbowałem nagrywać, ale no, myszka nie działała jakoś. Nie wiem dlaczego musiałem wszystko od nowa.
What do you think to accomplish here? You are a dirty thief. True power belongs to the Dark Lord.
No nie wiem. Pierwsza armia.
You will build a tower in my name. Erect a monolith for your bright lord in defiance of the shadow.
Cześć i czołem, drodzy widzowie, z tej strony Dewas i witam was w kolejnym odcinku z gry Śródziemie Cień Mordoru. Chciałbym, abyście wybaczyli mi tę przerwę, gdyż no, obiecałem odcinek chyba jakoś przedwczoraj, no ale niestety mój optymizm nie był zbyt, zbyt wysoki w tamtym momencie i po prostu no chęci nie miałem za bardzo, żeby nagrywać. No ale wracam i ostatnio sobie skończyliśmy to DLC Król Polowania, także dziś będziemy poznawać historię Świetlistego Władcy, czyli tego naszego Celebrimbora, który już no jak jeszcze był żywy i jak jeszcze miał pierścień. Dobrze. Tutaj właśnie go widzimy. Tak właśnie wyglądał. Zawsze oni mają takie długie włosy, proste.
Middle-earth is in great peril, Celebrimbor.
Show me.
My mirror shows many things. Those that were, those that are, and those that may come to pass. Some things never come to be, unless those that behold the visions turn aside from their path to prevent them.
The Dark Lord has the One Ring. If I do not stand against him, Middle-earth will fall.
Take care, Silverhand. If you defeat Sauron and take the One, you may become something far worse.
Keep searching for the elf! Don't let him escape! Do not shame us! How did he escape the Dark Lord in the first place? Don't matter! Stop asking questions and keep your eyes open!
Sauron's army is without number. My kingdom lies in ruins and my family is in chains. And yet, in the One, I have a weapon that could reforge my fates and illuminate the path through this darkness.
There he is!
Dobra, wszystko działa. Nie, bo wcześniej też próbowałem nagrywać, ale no, myszka nie działała jakoś. Nie wiem dlaczego musiałem wszystko od nowa. Nie mogłem nic robić w ogóle. I ostatni. Ale.
I have a power greater than death. I will forge these Uruks into an army of my own. As the first Dark Lord tortured and corrupted the elves, I will redeem them in flame.
Aha. Muszę ich naznaczyć po prostu.
They will be mine!
A, można jeszcze. Chwileczkę. Runy. A, czyli wszystkie runy takie jak wtedy.
Nie chcę, bo będę miał pewnie z umiejętności. A, tu jeszcze zablokowane. To pewnie będzie dłuższa rozgrywka niż wtedy. To wezmę. Dobra. A nie, tu jeszcze ulepszenia. A nie, no tu wszystko mam. W takim razie jak ja to odblokuję? Chyba że się nie da. Albo będzie się to jakoś przy pomocy wyzwań odblokowywało. Tu są. Czy będę musiał ich tak po cichu, jak to się mówi.
The archers are running drills today. Hope they've improved from last week. Almost got an arrow in me bloody leg thanks to their dodgy aim.
Dobra, mamy go.
You won't have to worry about that happening again. They nailed just my imagination, I suppose. And me with such a sharp blade.
Dobra, drugiego też mamy. Jest i trzeci, tutaj jest pod spodem czwarty i trzeba uciekać, bo tamten zaraz mnie...
Did you hear that?
Uff, było blisko. No i teraz co? Tego? Widzi ktoś mnie tutaj? Nie. Dobra. Tych z góry chyba najpierw najlepiej. Bo oni najwięcej widzą. Najpierw tego może.
This is just the beginning. I will light a flame that will be seen from the very pinnacle of Barad-dûr.
Dobra, tego najpierw, bo mógłby widzieć.
So far away, their targets is dead before we even see it.
Dobra, 7.
You go by so I can bash 'em.
Okej. 8. Chwileczkę. No. Dobra, to tutaj jeszcze ten. Aha. On ma inaczej teraz. No, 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 bo on już nie ma spowolnienia.
Jeszcze muszę dwóch. Tutaj.
Those new Uruk are slackers. Just watch them.
Dobra. Ten. I ten. No siema. Przydasz się. I co, tego jeszcze muszę? Hakrak. Czarny cień. O nie, afroamerykański, przepraszam. Bardzo przepraszam. Nie chciałem tutaj nikogo urazić. Dobra. Daj. Mamy kolejnych. Dawaj takrak. Kurde, no właśnie, no nie. Gościu. Co ty tutaj? Dobra.
Elf swine! What do you think to accomplish here? You are a dirty thief! True power belongs to the Dark Lord!
No nie wiem. Kurczę. Dobra, przeskoczyłem, ale źle jest, że nie mogę go ogłuszać w ten sposób. Aha, ja mogę ich naznaczać. Ale to jest fajne. Czyli tak jak te gule wtedy. Przy pomocy tego naznaczenia mogę ich... No, trochę ten elf inaczej działa, powiem.
Oh, you can't hurt me!
Dziab.
Didn't you hear me?
Oho. Ale co zrobić? Trochę tak jakby... A nie, kurczę, trafił mnie. Chyba to się da jakoś. Wydaje mi się, że...
Almost to him!
No nie.
Murder the traitors!
4, 5. Dobra, R. I co? Tylko jednego mi to.
You can't slip away!
Nie no, muszę inaczej to zrobić. Tak, o. Dobra.
Ale on fajnie tym mieczem macha.
Everyone get together! Get back!
Tak inaczej ta animacja ma.
I'll crush you!
Dobra, i teraz pyk, pyk, pyk. Chyba już nikogo nie ma z nim. Konar zapłonął, teraz większy damage będzie.
Don't you listen!
Dziab. Nie no, muszę go przejąć, bo
Enough play! Back, you blob!
on jest bardzo potężny.
Too slow!
Chyba że nie będzie się dało.
See him, he's dead! I've been waiting for this!
Chyba się nie da.
You will drown in waves of uruk hatred, you elf monster!
Zdominuj. Przesłucham go. Bubolmięciuch. Dobra, czyli tych już znam. I tych też. Naruk Grogopi. Dobra, przerywam, nie zabijam go. Się przyda na pewno. Dobra. Nasza pierwsza armia.
You will build a tower in my name. Erect a monolith for your bright lord in defiance of the shadow.
No, bo tutaj się właśnie buduje te wieże. No i tak samo i to wszystko się później, że się nie odkrywa, tylko się buduje i to się tak trzeba.
Silverhand, you dare stay in Mordor. You think to challenge me here, but you will fail. Your spirit will never see the halls of Mandos.
Without the One Ring, you are nothing. I will tear down Barad-dûr and rebuild Eregion in the ruins. Release my family, and I will let you serve me, bringer of gifts.
Dobra, czy już mam? Już mam naznaczonych uruków? Co to jest? Aha, to żeby wodzów wywabiać. Czyli na razie muszę przejmować. A tu jest jeszcze list wojenny, ja go zbiorę. To chyba jest taka znajdźka, jak wtedy były te artefakty. A nie będę się z kulami bawił. No i tutaj jest wyzwanie. No to będzie długi dodatek.
Nie wiem, może... Nie no, 10 odcinków myślę, że nie, ale... Podnieś list wojenny.
120 orcs went into the pit, down there in the black. We didn't hear the first ghoul for about an hour, then the second, then more than we could count. We started shouting in the dark, trying to scare 'em off. We'd scare one off, but two would come back. Then the shouting would stop, and the screaming would start. Then the screaming would stop, and the sounds would get real bad. Chewing and crunching through armor, through flesh, through bone. It was so black down there, we couldn't see the blood, but we smelt it. When we thought we couldn't take it anymore, they poured down the liquid fire. Then we could see it all, and I'll never forget it. 120 went down, and I came out.
Ciekawe. Czy to był jakiś ork, który tutaj, jak to się mówi, zszedł z jakąś grupą orków i później został chyba uratowany przez innych orków? Tak to zrozumiałem. Dobrze, lecimy. No, tutaj są moi. Oni będą walczyć z tymi kulami. No i tu jest twierdza, muszę ją zdobyć. Ciekawe, to pewnie też będę musiał ich naznaczać. Czy do kapitana muszę?
Return to me what is mine, betrayer. I taught you everything. Without me, you are nothing. The ring will never serve you. Every moment you resist, your family will suffer.
Silence, deceiver! I forged the rings. I perfected the one. You will bow before me! Ugh!
Szczelec jest, okej. Myślałem, że tamten szczelec był. Dobrze, no. Tutaj
I thought we could go a few days without
trzech Naznaczyłem. Chyba wszystko będzie w ten sposób. A, tutaj też strzelec był, mogłem. No trudno. No wszystko teraz będzie się opierało na tym przejmowaniu.
Them slave masters at the mines need to work out.
No tutaj jest pałkarz, to nie. I tutaj ma miecza, też nie. Tu jest też jakiś zwykły. Szukamy uczników. Tu chyba jest ucznik. Tak. Ma kołczan na dupie. Dobra, cel poboczny zrobiony. Skaczemy na tego. Ups. Chowamy się, chowamy się. To nic nie było, spokojnie. Chodź tutaj. Dobra. Mamy to. Jeszcze trzech. No, szanowni państwo, myślę, że nie jest to najtrudniejsze.
Gravewalker tried to burn me, but I was too fast for him.
Ale no, przynajmniej satysfakcjonujące według mnie, bo no widzimy, jak tutaj przejmujemy ich i w ogóle tą armię tworzymy. Dobra.
That captain.
Do punktu obserwacyjnego. Aha, czyli tutaj.
Slavers says there's grog for both of us if we can find him a good grog.
Kurczę, na samą górę.
He just wants us out of work so he can have
No, wskoczyłem i co dalej? Idzie. Snagok Bomor. Bomur! Ale paskudny, kurde. Też będę musiał go
Grog broke loose and now someone's got to go get it back.
jakoś... Ale ich tutaj. Szkoda, że mogę ich jakoś zabić?
I don't like the sound of that. I don't think anything was ever there.
Dobra. Pyk. Drugi.
Keep him off balance, and I'll shatter his knees. Ah! You're too weak.
Dziab. Dziab.
Usurper! These towers will fall. Your pathetic army will fall. All who defy the Dark Lord will fall!
Przecież będziesz zaraz nam służyć. Ale. Dziab.
Death and
Dziab.
You can do better than that. None of that!
Strzelił go i takim płonącym czymś.
He'll burn us to a crisp!
Kurde no. Nie. Zginął. Szkoda. Ale to nic. Już by miał drugiego kapitana.
Let all see my power grow! The shadow shall burn!
Dobrze no. Nie no, może aż tak długo to nie potrwa, ale z 5 odcinków będzie trzeba nagrać, mi się wydaje.
You have abandoned all reason, elf. You cannot hope to stand against me. There is no victory for you here. There is only death.
You know who I am, Sauron. Do you not even dare say my name? You put too much of yourself into the One. You are right to fear me.
Dobra, tu jest 22 level. Bierę. Tu jeszcze walczą. No, taki jakby zwinniejszy niż tym człowiekiem, co grałem, tym Talionem.
They're weak!
No fajnie ogólnie. Dobra. No zawsze coś nowego, no. Żeby każdy robił w ten sposób gry, to choć może nie do końca jest to zgodne z książkami i z tym, ale no jak dla mnie ta gra no jest fajnie się w to gra, nie?
Kothug says they saved it.
O, jest, tutaj jest ten nasz list wojenny.
Get that Caragor! A Caragor!
No, Karagor. Ciekawe, czy Karagaty są.
That bright-eyed beggar's been turning us against each other. Just yesterday we marched into battle, just like we'd done a dozen times before. Ready and itching for a bit of the old blood and bone to start flying. Then suddenly out of nowhere, he's bang in the middle of us. A flash of light and orcs who've been fighting alongside each other for years are at each other's throats. It's one thing for us Uruk to murder each other. It's something else to have some elf using us as his toys.
No właśnie. Czy to jest takie etyczne? Czy orków powinno się zniewalać? No, ja na to pytanie nie będę odpowiadał. To jest zbyt wiele. No, kolejna tutaj jest wieża. A nie wiem, czy najpierw nie zrobię tego. Weźmy tą. Albo nie. Na końcu mi się wydaje, będę ich przejmował. No dobra, tak to bym tego, ale to chyba w następnym odcinku. Dzisiaj taki trochę wprowadzający do fabuły i te dwie wieże zbudowaliśmy, także myślę, że to wystarczy jak na razie.
Ready to die?
No widać, że trochę ta góra, to wszystkie te tereny takie trochę inaczej wyglądają.
I've survived a million Caragor. That last attack weren't any different.
No. No dobra, no to w takim razie dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, zostawcie komentarz.
Spear's obviously the best weapon.
Możecie tam coś miłego napisać, na przykład, że jestem fajny.
You got reach and you got shot. What else is there?
No. No i w takim razie żegnajcie.